Polskie obszary morskie, a w szczególności polska wyłączna strefa ekonomiczna, jako obszar, w którym z mocy prawa możliwe będzie lokalizowanie morskich farm wiatrowych, oferuje nam największy wśród państw bałtyckich potencjał lokalizacyjny. Szacujemy, iż potencjał ten wyniesie co najmniej dwadzieścia gigawatów. Natomiast w jaki sposób zostanie on wykorzystany i jaka będzie dynamika budowy źródeł wiatrowych na morzu, zależeć będzie od wielu czynników. Na dzień dzisiejszy, jeśli chodzi o perspektywę roku dwa tysiące trzydziestego, należy przyjąć jako możliwą perspektywę zainstalowania sześciu gigawatów w farmach wiatrowych. Natomiast do roku dwa tysiące czterdziestego ten potencjał powinien być zwiększony dwu, a może nawet trzykrotnie. Z całą pewnością e, są ku temu możliwości z punktu widzenia uwarunkowań lokalizacyjnych, czy i, i w jakim zakresie na przyłączanie nowych mocy wiatrowych pozwoli nasz system przesyłowy, okaże się w trakcie realizacji planów inwestycyjnych naszego operatora systemu przesyłowego. Niemniej jednak wiele wskazuje na to, iż w perspektywie roku dwa tysiące czterdziestego, pięćdziesiątego będziemy mieli szansę sięgać wolumenu rzędu dwudziestu gigawatów mocy zainstalowanej, a może więcej, jeśli weźmiemy pod uwagę postępujący rozwój technologiczny umożliwiający stosowanie turbin o coraz wyższych mocach jednostkowych. To w morskich farmach wiatrowych w przyszłości produkowany będzie gro energii elektrycznej wykorzystywanej przez państwa leżące w pobliżu obszarów, obszarów morskich. Morska energetyka wiatrowa jest również istotnym bodźcem dla rozwoju przemysłu morskiego oraz wielu tradycyjnych gałęzi przemysłu elektromaszynowego, przemysłu ciężkiego, przemysłu tworzyw sztucznych, przemysłu kablowego, które dzięki temu zyskują nową przestrzeń do ekspansji oraz nowe pole do rozwijania innowacyjnej oferty.